Dzień dobry kochani, tu Ania Zielińska. Dzisiaj plenerowo się widzimy, jest niedziela rano. Wybraliśmy się na targowisko tutaj we Wrocławiu przy Młynie. Pierwszy raz tu jesteśmy, nie wiem jak to się stało, ale jakoś nigdy wcześniej nie było nas tutaj. Widzę, że jest dużo ludzi, dużo stoisk. Będziemy wszystko oglądać, no i zobaczymy, czy coś ciekawego znajdziemy. Oczywiście polujemy na jakieś fajne starocie, ale gdyby się nawet nie udało, to widzę, że na pewno jakieś sadzonki na balkon przynajmniej dostaniemy. Fajny klimat tutaj jest, troszeczkę jest zabytków, trochę warzyw, kwiatów i nawet, słuchajcie, są cebulki, rośliny cebulowe. To akurat pan ma lilię, także naprawdę dużo <laughs> ciekawych rzeczy w jednym miejscu i fajny taki inny klimat niż marketowy. Tu na razie najoryginalniejsze stoisko, aż ciężko przejść obojętnie, naprawdę co jeden przedmiot to wyjątkowy. Zobaczcie tylko, co tutaj jest, ile pięknych figurek z różnych materiałów, i drewniane, i mosiężne, i tutaj taki bardzo indyjski też styl, i afrykański wymieszany, dużo różnych figurek. Super. Dobra, znalazłam kosz. Podoba się i Szymonowi, i mi. Jest nawet trochę w kolorach, bo jakiś taki niebieski drucik. No i my mamy taki dosyć rozwalony nasz na pranie i też taki trochę zawali droga jest, więc ten jest taki fajny, wąski. No dobra, bierzemy, podoba nam się, no. Jest fajny.
Nasz nowy kosz wzbudza furorę. Już 3 osoby mnie zapytały, czy mam w środku kobrę. <laughs> No dobra, czas do domu, bo tam już dzieci tęsknią. Ale fajnie było, słuchajcie, jesteśmy z Szymonem w szoku, że żeśmy tyle lat we Wrocławiu i nigdy tu nie byliśmy. Myśleliśmy, że to będzie takie malutkie targowisko, a to naprawdę cały hektar, tego jest strasznie dużo, więc jak jesteście tu gdzieś z okolic Wrocławia, to wpadnijcie sobie, to jest co niedzielę, od 5 chyba rano do 16. Naprawdę super. Mydło i powidło, ale też parę było bardzo, bardzo fajnych rzeczy, takich niespotykanych, nie tylko taki, wiecie, miły szrocik do poprzeglądania, tylko naprawdę różne rzeczy i trochę mebli, i jakichś kryształów, i naczyń bardzo dużo, no i też jakieś tam, wiecie, rośliny, owoce, warzywa, ale naprawdę bardzo, bardzo dobrze się bawiliśmy. Nie wiem, kiedy czas zleciał, trzeba już wracać. Jeszcze Wam w domu pokażę raz na spokojnie, co kupiliśmy. Wróciliśmy. Bardzo było fajnie, naprawdę. Nie spodziewałam się takiej pięknej niedzieli. 2 godziny minęły, po prostu nie wiem kiedy. No i kosz nadal mi się podoba, <laughs> nie przestał, więc zaraz wyrzucę z przyjemnością nasz poprzedni. My go mamy, Jezu, on jeszcze jest z mieszkania naszego starego na Nowym Dworze, czyli ten kosz ma z 12 lat. Też był bardzo fajny, no ale już jest naprawdę, bo też jak mieliśmy kota, to kot nam go podrapał i już naprawdę mu się należało, więc będzie teraz taki, no śliczny jest. Kupiłam też, słuchajcie, lejek. To jest taki zwykły przedmiot, ale powiem Wam, że nie cierpię tych plastikowych lejków. One zawsze taki u mnie estetyczny sprzeciw wywołują, a ten jest taki ceramiczny, fajny. No, podoba mi się, już widzę, jak będę robić przetwory, czy tam jakieś syropy i będę przelewać, tylko muszę go najpierw porządnie wyszorować. No i kupiłam sobie też książkę o uprawie leszczyny. To już pod kątem działki poczytam sobie o tej leszczynie, bo widziałam, że tutaj dużo jest różnych materiałów o zapylaniu, przycinaniu, sadzeniu, przygotowywaniu gleby. Nawet są legendy o leszczynie. I potem jeszcze jest rozdział, jak przechowywać orzechy, także myślę, że się przyda taka książka do lasu w sam raz. No i słuchajcie, kupiłam taką też osłonkę. Ona mi się od razu rzuciła w oczy. To było pierwsze stoisko, pierwsza minuta. Strasznie mi się spodobała. Jest taka, no dokładnie jakby ktoś ją dla mnie zrobił.
Tutaj jest leciutko jakaś wyszczerbiona, ale to w ogóle w niczym nie, to jakieś, nie wiem co to jest, ale w niczym nie przeszkadza, jest piękna. I chyba podświadomie ją <laughs> kupiłam do tej paprotki, bo wczoraj sobie kupiłam w naszym sklepie z roślinami pierzatkę australijską, bo tak mi się spodobała. Jest po prostu przepiękna ta paproć. Ma takie liście, Jezus, jakie one będą cień rzucać w ogóle, jak słońce na nie padnie. I zobaczcie na te małe pastorały, jakie one są włochate. Piękny ma pokrój, piękny ma kolor. Zobaczymy, czy się uchowa, no bo paprocie to nie są łatwe zawodniczki, ale ponoć ta jest taka w miarę. No i ta osłonka strasznie do niej pasuje. Jest nawet dopasowana kolorystycznie. Ten pasek tutaj jest idealnie w kolorze tych włosków, więc no jest ślicznie. Jestem bardzo, bardzo, bardzo zadowolona.